Obiekty objęte zakresem opracowania wymagają kilku istotnych modyfikacji. W placu z kostki brukowej pojawił się trawnik. W skarpie zostały wycięte schody. Zmienił się również kształt skarpy, a murek oporowy wokół drzewa został dokończony tak, że tworzy teraz zamknięty obiekt. Pomiar wykazał również kilka drobnych różnic w położeniu węzłów skarpy znajdującej się po lewej stronie. Aktualizację rozpoczniemy od załadowania pikiet. Pierwszym obiektem, który zostanie zmodyfikowany, będzie murek oporowy wokół drzewa. Murek należy dokończyć, prowadząc go przez pikietę numer dwadzieścia jeden. Funkcja kontynuacji znajduje się w palecie głównej. Można ją również uruchomić skrótem Shift tylda. Aby uruchomić kontynuowanie kreślenia obiektu, należy celownik punktu kontrolnego zahaczyć w dowolnym końcowym węźle konstrukcyjnym obiektu, potwierdzić miejsce zahaczenia klikając jeden raz lewym klawiszem myszy, narysować obiekt i zakończyć kreślenie klikając jeden raz prawym klawiszem myszy. Kolejnym modyfikowanym obiektem będzie plac z kostki brukowej. Modyfikacja będzie polegała na wycięciu enklawy po pikietach jeden, dwa, trzy oraz cztery i wstawieniu w to miejsce trawnika. Funkcja umożliwiająca wycinanie enklaw znajduje się w palecie Modyfikacje. Po uruchomieniu funkcji należy wskazać pikiety wycinanego obszaru w dowolnym kierunku, a wskazywanie należy zakończyć klikając jeden raz prawym klawiszem myszy. Aby sprawdzić, czy obiekt został poprawnie zmodyfikowany, można z palety Pomiary i obliczenia wybrać funkcję Pomiar pola powierzchni obiektu i wskazać modyfikowany obiekt. W oknie z wynikami pomiaru pojawią się informacje na temat obiektu oraz wyciętej enklawy. Teraz można już w wycięty obszar wstawić trawnik. Służy do tego funkcja znajdująca się w palecie Modyfikacje. Po jej uruchomieniu należy z listy wybrać kod kartograficzny wstawianego obiektu, a jeżeli tego kodu nie ma, to należy go wpisać w polu edycyjnym. Po zatwierdzeniu danych należy wskazać dowolny punkt wewnątrz wypełnianego obszaru. Obszar zostanie zaznaczony. Potwierdzić lewym klawiszem myszy, uzupełnić atrybuty i zatwierdzić.
Teraz czas na przecięcie skarpy schodami. Pikiety pięć, sześć, siedem oraz osiem to właśnie nowe schody. Po przecięciu obiektu powstaną dwa obiekty, dlatego przed uruchomieniem funkcji cięcia należy uzgodnić z ośrodkiem, który będzie odbierał dane, czy w wyniku tej modyfikacji mają powstać dwa nowe obiekty, czy też ma powstać nowy obiekt oraz stara wersja obiektu modyfikowanego. Po uzgodnieniu wariantu modyfikacji należy otworzyć okno opcji i ustawień, wybrać grupę opcji Opcje pracy dwa i ustawić odpowiednią opcję cięcia. Okno można zamknąć klikając na krzyżyk w prawym górnym rogu lub klawiszem Escape. Przecięcie obiektu powierzchniowego wymaga zahaczenia punktu kontrolnego do krawędzi ciętego obiektu w miejscu, w którym ma nastąpić cięcie. Ponieważ w miejscu tym jest pikieta, trudno jest zahaczyć punkt kontrolny do obiektu. Dlatego program został wyposażony w specjalny tryb zahaczania punktu kontrolnego do obiektu w pobliżu pikiety. Aby zmienić tryb zahaczania punktu kontrolnego do obiektów, należy kliknąć prawym klawiszem myszy na ikonkę zmiany trybu zahaczania, która znajduje się po prawej stronie na dolnym pasku programu. Następnie z menu kontekstowego, które pojawi się po tej operacji, należy wybrać odpowiedni tryb. Od tej pory punkt kontrolny nie będzie przyciągany do pikiet, ale do obiektu tylko i wyłącznie wtedy, kiedy w pobliżu będzie pikieta. Klawisz funkcyjny F pięć umożliwia powrót do poprzedniego trybu zahaczania punktu kontrolnego. Cięcie obiektu to prosta operacja. Wystarczy z palety modyfikacje wybrać funkcję rozcinanie obiektu, uruchomić ją i zdefiniować linię cięcia obiektu. Linię tą definiuje się wstawiając punkt kontrolny i potwierdzając miejsce wstawienia lewym klawiszem myszy. Podobnie z drugim punktem cięcia, punkt kontrolny i potwierdzenie lewym klawiszem myszy. Definiowanie linii cięcia kończy się klikając prawym klawiszem myszy. Teraz można wyłączyć funkcję klikając prawym klawiszem myszy, wrócić do poprzedniego trybu zahaczania punktu kontrolnego, zaznaczyć fragment skarpy, który ma być usunięty i wcisnąć klawisz Del. Przygotowane w ten sposób miejsce można wstawić schody. W tym celu trzeba wysunąć boczny panel narzędzi, otworzyć paletę komunikacja, znaleźć funkcję schody w ciągu komunikacyjnym, uruchomić ją, wypełnić atrybuty obiektu, zatwierdzić i narysować obiekt. Przed zakończeniem kreślenia należy przy pomocy funkcji Scroll Control ustawić odpowiedni kierunek biegu schodów. Kreślenie kończy kliknięcie prawym klawiszem myszy.
Do wykonania pozostała już ostatnia operacja – modyfikacja kształtu dwóch skarp. Pierwsza z nich zostanie zmodyfikowana przy pomocy funkcji, która umożliwia wstawianie i przesuwanie węzłów konstrukcyjnych obiektu. Po jej uruchomieniu wystarczy wskazać krawędź obiektu, na której ma się znaleźć nowy węzeł konstrukcyjny, potwierdzić to miejsce, wskazać nowe położenie węzła i potwierdzić. Funkcja ta umożliwia również modyfikację położenia istniejących węzłów obiektu. Druga skarpa zostanie zmodyfikowana inną metodą. Ponieważ odległości pomiędzy punktami zmierzonymi a węzłami konstrukcyjnymi tego obiektu są niewielkie i wahają się w granicach od kilku do kilkunastu centymetrów, to zastosowana zostanie metoda, która polega na przesunięciu wszystkich węzłów obiektu do pikiet, które znajdują się w ich pobliżu. Po uruchomieniu funkcji należy ustawić tryb modyfikacji, maksymalną odległość, na którą może być przesunięty węzeł. Jeżeli zmodyfikowany ma być cały obiekt, to należy wyłączyć opcję modyfikacji tylko w pobliżu wskazanej pikiety. Po zatwierdzeniu danych należy wskazać modyfikowany obiekt i potwierdzić wskazanie lewym klawiszem myszy. Teraz cały obiekt jest już dosunięty do pikiet, które były w pobliżu węzłów konstrukcyjnych.